Siemanko, ekipa z Card Market. Jestem sobie przy Card Machinie w Reducie i będziemy brali Pokemon Go. Zobaczymy, czy faktycznie udało się naprawić. Zobaczmy, czy poleci. I leci. Super. Nie będę nic przycinał, żeby nie było, że oszukuję. Co prawda nie przemyślałem tego, bo mam tylko jedną rękę dostępną. Nie wziąłem sobie nic, żeby sobie przytrzymać. Najwyżej to przyspieszę jakoś. A, to sobie usiądę. Będzie najłatwiej. Już i tak zrobiłem z siebie głąba wystarczającego. Charmeleon, Lure Module, Ariados, Pikachu, Squirtle, Bidoof, Meltan, Charmander, Numel i Blissey. Spoko, Blissey chyba nie mam, więc będzie co dodać do kolekcji. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby wziąć udział w konkursie. Zrobiłem z siebie wystarczającego głąba, ale jeszcze zostańcie na chwilę, bo jeszcze będzie mała niespodzianka. Trochę przeskoczyłem, bo zajęło mi kupienie jeszcze kilku, więc te biorę sobie do domu i otworzymy z młodym, bo bardzo lubi Tinka Tonka. Na razie, cześć.